Szanowni Państwo, bardzo serdecznie zapraszam Państwa na trzeci Samorządowy Kongres Trójmorza. Kongres, który odbywa się tutaj, w Lublinie, w Centrum Spotkania Kultur w dniach 16-17 maja. Kto będzie na tym kongresie? Samorządowcy z 12 krajów Europy. Kto oprócz nich? Będą politycy z tych krajów, którzy będą mówić o bezpieczeństwie Polski, o wojnie na Ukrainie, o współpracy gospodarczej między państwami oraz o wymianie naukowej i wymianie kulturalnej. Wszyscy ludzie, którzy chcą wnosić coś nowego dla rozwoju tej dwunastki, będą mieli prawo głosu na tym kongresie. Będzie to wielkie wydarzenie polityczne, społeczno-gospodarcze na Lubelszczyźnie. Dlatego serdecznie Państwa jeszcze raz zapraszam. Spotykamy się 16-17 maja w CSK w Lublinie.